Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Chanowska i jestem fizjoterapeutką uroginekologiczną. Chciałabym dzisiaj przybliżyć temat fizjoterapii uroginekologicznej, która zajmuje się kobietami i mężczyznami. Dzisiaj jednak będziemy mówić dużo o kobietach. Jest to terapia dla kobiet w każdym wieku, również dla tych młodych kobiet borykających się z bolesnymi miesiączkowaniami, dla kobiet, które mają problemy z endometriozą, które chciałyby, a nie mogą zajść w ciążę. Fizjoterapia uroginekologiczna ma szerokie spektrum w, dla kobiet w ciąży, czy później w połogu. Jest to również temat dla kobiet w okresie dojrzałym, kiedy mamy problemy z wysiłkowym nietrzymaniem moczu, z zaburzeniami statyki narządów miednicy mniejszej oraz po zabiegach ginekologicznych. Tak, jak najbardziej. Jest to coraz powszechniejszy temat i w fizjoterapii mówimy o trymestrze zero, czyli trymestrze przygotowywującym do ciąży, który najlepiej rozpocząć mniej więcej na trzy miesiące przed planowaniem zajścia w ciążę. Jest to czas na przepracowanie różnych napięć, które się kumulują w naszym ciele, przepracowanie dysbalansów mięśniowych, rozpracowanie zblokowań stawowych, w szczególności połączenia odcinka lędźwiowego z kością krzyżową. Chodzi tu przede wszystkim o lepsze przygotowanie do samej ciąży, jak i przede wszystkim do porodu. Do porodu sprawnego, bardziej świadomego i do prawidłowego rozwoju dzieciątka w macicy. Przygotowanie do ciąży jest bardzo szerokim tematem i jest ono zaplanowane bardzo indywidualnie pod każdą pacjentkę. Tak jak już wspomniałam wcześniej, najpierw należy ocenić całą sylwetkę, e, sprawdzić, gdzie kumulują się napięcia, e, rozluźnić je, wprowadzić równowagę do całego aparatu więzadłowo-mięśniowego, jak i szkieletowego, a później krok po kroku przechodzić do e, bardziej celowanych działań. Celowanych działań, czyli przygotowanie mięśni dna miednicy na dziewięciomiesięczne obciążenie permanentne i później ekstremalne rozciągnięcie w trakcie porodu, przygotowanie przedniej ściany brzucha również na e, bardzo duże wydłużenie tkanek. Bardzo często w trakcie ciąży mamy ogromne dolegliwości ze strony stawów krzyżowo-biodrowych, ogromne dolegliwości z bioder, z pachwin, więc wszystkie te stawy, wszystkie te, cały, cały ten kompleks należy odpowiednio uelastycznić, umobilnić, przygotować. Tak samo ważnym jest tematem oddech. Oddech to jest kluczowa sprawa zarówno w trakcie porodu, jak i niwelowania wszelakiego rodzaju bólów w obrębie klatki piersiowej, ucisku, w szczególności w trzecim trymestrze, kiedy dno macicy jest już bardzo wysoko i uciska na wszystkie narządy wewnętrzne.
E, dlatego w temacie przygotowania do ciąży zajmujemy się świadomym oddechem, e, jego prawidłowym torem dolnożebrowym, e, aktywacją mięśni dna miednicy, rozciągnięciem mięśni brzucha, e, poprawą ślizgów między warstwami, z których nasze ciało jest zbudowane, rozluźnieniem górnego otworu klatki piersiowej i ogólnie uelastycznieniem stawów biodrowych, które są bardzo istotne w kontekście porodu. Zdecydowanie tak. Chociaż w idealnym świecie najlepiej, jeżeli kobieta zgłasza się już w tym trymestrze zerowym, ponieważ nie możemy zrobić wszystkich technik w pierwszym trymestrze, czasami również w drugim. Jakby ciąża to już jest ten okres, kiedy nasze ciało powinno być przygotowane na tak ogromne zmiany, zmiany biomechaniczne, zmiany napięciowe, naprężeniowe. Jednakże w rzeczywistości jest zupełnie inaczej. Bardzo często trafiają do mnie pacjentki już w drugim, trzecim trymestrze z przeróżnymi dolegliwościami związanymi z właśnie z tymi zmianami, czy biomechanicznymi, czy samo stricte chemicznymi przez hormony. Ale jak najbardziej e, lepiej e, późno niż wcale. I mm, warto też wiedzieć, że fizjoterapia uroginekologiczna bardzo fajnie uśmierza bóle, rozluźnia. I teraz pytanie, z czym taka kobieta może się zgłosić? Tak jak już wspomniałam, w związku z relaksyną, która zaczyna się uwalniać, nasze stawy ulegają rozluźnieniu, również stawy miednicy, co też zauważamy po spodniach. Kobiety ciężarne mówią, że no niestety trzeba już większe spodnie zakupić, czy gdzieś pożyczyć od kogoś. I tak się rzeczywiście dzieje, że te nasze stawy ulegają rozluźnieniu, dlatego ta, ten okrąg zaczyna się powiększać i towarzyszą temu ogromne bóle, zarówno od przodu, czyli z, od strony spojenia łonowego, jak i od tyłu, od strony stawów krzyżowo-biodrowych. Tak samo kompleks odcinka lędźwiowego, lędźwiowo-miednicznego też powoduje ogromne bóle, z którymi fizjoterapia uroginekologiczna bardzo fajnie sobie radzi. Co więcej, kobiety w ciąży zgłaszają się z bólami w okolicy mostka, zarówno w jego dolnej, jak i w górnej części. Jeśli chodzi o dolną część, są to bóle typowo szczypiąco, piekące, takie pod stanikiem zlokalizowane, e, związane stricte z ucisku na nerwy międzyżebrowe. W związku z tym również stosujemy bardzo skutecznie zresztą terapie oddechowe, terapie rozluźniające, terapie powięziowe, e, żeby po prostu rozluźnić te tkanki i odciążyć tą okolicę. Jeśli chodzi o górny, górną część mostka i górny otwór klatki piersiowej, również bardzo e, fajnie stosują się terapie rozluźniające mięśnie, e, przyczepiające się do naszego kręgosłupa szyjnego, do obręczy barkowej, które dają właśnie drętwienie.
rąk, być może samej obręczy barkowej. Kolejnym problemem kobiet w ciąży są cieśnie nadgarstka, które również poddajemy terapiom z fajnym efektem. Są to właśnie typowo bóle takie promieniujące, uciskowe, problemy chwytne dłoni. Jeżeli już jesteśmy przy temacie tych dystalnych części ciała jak dłonie, to również stopy. Stopy też, oprócz tego, że są nogi całe opuchnięte, uczucie ciężkości się pojawia, to bardzo często pojawia się na skutek właśnie tej działającej relaksyny rozluźnienie więzadeł i problem z płaskostopiem, z bólami podeszwowymi, które zaleczamy terapią manualną, ćwiczeniami, kinezytapingiem, który również fajnie się sprawdza w przypadku bolącego, piekącego, szczypiącego pępka już w dziewiątym miesiącu, gdzie ta skóra po prostu z tego ekstremalnego rozciągnięcia nie daje rady. I też zebranie jej lekkie poprzez kinezytaping, odciążenie, lepsze ukrwienie bardzo fajnie wpływa na te dolegliwości bólowe. Można już od razu w pierwszej dobie, w drugiej dobie na ogólne sprawdzenie. Sprawdzenie mięśnia prostego brzucha, sprawdzenie kręgosłupa, e, sprawdzenie stawów biodrowych, e, instruktaż ergonomii pracy ciała mamy, opieki nad dzieckiem, czyli jak pochylać się, jak przewijać, jak podnosić dziecko, zarówno z korzyścią dla bobasa, jak i z korzyścią dla kręgosłupa mamy, który wkrótce będzie dźwigał coraz słodsze ciężary. Dodatkowo fizjoterapeuta ułoży plan ćwiczeń. W zasadzie to nie możemy tego nazwać treningiem, ale taką delikatną gimnastyką, która rozluźni te struktury, które będą się przeciążać i troszeczkę zaktywizuje te, te części ciała, które są bardzo rozciągnięte, osłabione. Mam tutaj na myśli właśnie mięśnie dna miednicy. Jeśli chodzi o poród poprzez cięcie cesarskie, dobrym czasem na pojawienie się u fizjoterapeuty jest około dziesiątej doby. Zawsze w momencie, kiedy mamy już wyciągnięte szwy, kiedy rana się dobrze zagoiła, zabliźniła. I wtedy musimy zacząć również aktywną mobilizację blizny, zarówno manualną, której nauczy nas fizjoterapeuta uroginekologiczny, jak i mobilizację poprzez ruch. Będzie to indywidualnie dobrany plan, zarówno tej manualnej, jak i mobilizacji, jak i poprzez ćwiczenia, który później e, mama będzie sobie sama, samodzielnie w domu wykonywać przez e, najbliższych kilka miesięcy. Bardzo ważną kwestią jest też stymulacja nerwów do lepszej regeneracji poprzez suche szczotkowanie. Bardzo ważnym aspektem również jest rozejście mięśnia prostego brzucha, którego oceny dokona fizjoterapeuta, zaplanuje plan terapeutyczny, dobierze odpowiednie techniki manualne na to, żeby dać odczucie integralności temu mięśniowi. Dobierze odpowiednie ćwiczenia, które będą nam powolutku wzmacniały tą przednią ścianę brzucha i zapobiegały również dolegliwościom bólowym ze strony kręgosłupa. No i co więcej, to to, że zabezpieczy tą ergonomię dnia codziennego, ponieważ ta codzienność jest najważniejsza. Dzięki temu będziemy mogły zapobiec czy wysiłkowemu nietrzymaniu moczu, czy bólom kręgosłupa. Są to bardzo istotne tematy. Kładziemy tutaj na nie bardzo duży nacisk, ze względu na to, że lepiej zapobiegać niż leczyć. Pamiętajmy, że wykonując odpowiedni trening, ale nie stosując właściwych zasad w dniu codziennym, sabotujemy te wszystkie nasze działania, więc instruktaż dnia codziennego, tej ergonomicznej opieki nad dzieckiem jest bardzo istotny. Istotnym tematem jest również wysiłkowe nietrzymanie moczu. Nietrzymania moczu mamy wiele różnych typów. Dzisiaj się skupimy na tym wysiłkowym, najpowszechniejszym. Pamiętajmy, że w trakcie ciąży wysiłkowe nietrzymanie moczu pojawia się bardzo często i jest fizjologią, ponieważ rosnąca macica razem z dzieckiem w środku zajmuje coraz więcej przestrzeni. W związku z tym pęcherz już nie ma na tyle miejsca, na tyle miejsca, żeby się wypełnić. Dlatego też są te częstsze wizyty w toalecie i w momencie wysiłku, czyli kaszlu, kichania, podnoszenia czegoś cięższego, może się pojawić kropelkowanie. Jest to fizjologia. Jednakże jeżeli wysiłkowe nietrzymanie moczu zostaje z nami już po porodzie dłużej niż okres połogu, czyli te sześć tygodni, jest to już sygnał na to, że powinnyśmy się zgłosić albo do ginekologa na konsultację, albo do fizjoterapeuty uroginekologicznego. Bardzo często ginekolodzy odsyłają do nas takie pacjentki. My przeprowadzamy wtedy szereg badań diagnostycznych, szereg testów, które nam pozwalają ustalić typ nietrzymania moczu, jego stopień, ponieważ wyróżniamy trzy stopnie wysiłkowego nietrzymania moczu i w związku z tym zaplanowania odpowiedniej terapii, która bardzo często opiera się na aktywacji, na świadomym treningu mięśni dna miednicy. Ponieważ, tak jak wspomniałam wcześniej, nieleczone i zaniedbane wysiłkowe nietrzymanie moczu prędzej czy później do nas wróci, po pięciu, po ośmiu latach, dlatego warto pojawić się w gabinecie fizjoterapeuty uroginekologicznego. Przed wizytą u fizjoterapeuty uroginekologicznego warto sobie przeanalizować Typ naszego bólu, jego charakter, częstotliwość, e, gdzie on jest dokładnie zlokalizowany, kiedy się pojawia, przy jakich czynnościach. Być może jest to tylko określona, charakterystyczna czynność w ciągu dnia. Czy on jest promieniujący? Jeżeli tak, to jak głęboko schodzi ten ból, czy do kolana, czy do kostki, które palce czujemy, że są odrętwiałe, jeżeli mamy bóle w okolicy krocza. Właśnie w jakich czynnościach one się pojawiają. Fizjoterapeuci będą zadawać mnóstwo pytań w trakcie wywiadu, więc dobrze jest mieć przeanalizowany ten charakter bólu, dyskomfortu, problemu, z którym się zgłaszamy. Jeśli chodzi o takie bardziej techniczne aspekty, to warto zostawić skórę bez żadnego balsamu, bez kremu, tak by w ewentualności kinezjotapingu plaster dobrze się trzymał. No i oczywiście dobre nastawienie.